Raz, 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 dwa. Siemano moi drodzy, witam was w kolejnym materiale u Redy. No a tym razem już sobie czekamy na odliczanie i za 10 sekund dostaniemy nowy dropik. A ja szybko w słowem wstępu powiem, że aktualnie nie ma zbyt dużo materiałów, a w sumie ograniczyłem się tylko do Redy z tego względu, że mam dosyć dużo zajęć na głowie, ale myślę, że od lutego już będziemy regularnie lecieć z nowymi materiałami, a tymczasem mamy nowy drop i bym powiedział, że na pierwszy rzut oka nie ma tutaj nic ciekawego. Sami zobaczmy, na 24-godzinnym mamy lodowy mur, tarczę ciężką, no i tutaj szansa na trafienie krytyczne wzrasta po bloku. No nie jest to nic nadzwyczajnego. Z tego co kojarzę, to jest ona z pakietu Niflheimu, ale zaraz to zweryfikujemy. No i na cotygodniowym dropie, czyli tych 6 itemów, tutaj jest coś ciekawego, czyli karwasze zmierzchu, czyli z tego pakietu, który to był dodawany do preorderu Świtu Ragnaroku, tego dodatku płatnego takiego, co się dział w mitycznych królestwach. No i w sumie z tego, co tu widzimy, to jest tylko to ciekawe. A z drugiej strony ja osobiście powiem, że dosyć dobrze, bo ja nie mam opali, aczkolwiek wy możecie mieć, więc wy będziecie bardziej zawiedzeni niż ja. Ja ostatnio nawet nie mam czasu zbytnio robić tych zadań, które co tydzień dostajemy w Ubisoft Connect. No a tutaj mamy Lost Nidhogga, czyli drzewo do osady, to na środek, to największe takie. Dalej Herdweru, tatuaż na lewe ramię, żagiel rycerza mroku do naszej łodzi, asgardzki kot Walkirii, no i tatuaż czarny kruk prawe ramię. Tak więc to by było na tyle, moi drodzy. Chodźmy do sklepu zobaczyć, chociaż może nam tam coś dropnie tym razem. Coś ciekawego, chociaż muszę przyznać, że ostatnio były bardzo ciekawe itemy w tym dropie. No i dobrze, jesteśmy w sklepie i zobaczmy. Wyjątkowy dropik. No i zrealizuj. Proszę bardzo. Jest błąd, czyli szybki restart gry. Dobrze, róbmy drugie podejście. Jest otwarcie i cóż tym razem? Raufari. Ciekawe, z czego tutaj jest ten miecz, bo szczerze nawet nie kojarzę, ale wygląda kozacko. Naprawdę kozacko. Przejdźmy sobie do pakietu, może go zlokalizujemy. No niestety, tak przeglądam te miecze wszystkie i te różne rzeczy i nie ma tutaj, nie widzę, żeby on gdzieś tu był. Może jeszcze w pakietach zobaczymy. Proszę bardzo, jest nowy pakiet zaawansowanej mechaniki, o którym to właśnie ostatnio mówiliśmy. I a propos tego, że został on całkowicie zmieniony na przestrzeni kilku miesięcy, od kiedy został dodany do plików gry. Początkowo wyglądał bardziej jak Iron Man, natomiast teraz no, wygląda bardziej jak te z Kurczę, zabrakło mi tutaj nazwy gry. Jak ona się nazywała? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Nie pamiętam. Coś bardzo mi się kojarzy, ale nie umiem tego zlokalizować. No i tak, tutaj mamy oczywiście mounta, kruka, no i dwie bronie tego typu, taką piłę, no i taki długi miecz. Proszę bardzo, jest to ciężki miecz. No i dwa oczywiście warianty zbroi. Kozacko wygląda. No i też jej perkiem jest laser, który wydobywa się tutaj z takich ślipi, w sensie z tych oczu, których tak naprawdę tutaj <laughs> nawet nie widać. Ale po więcej informacji zapraszam Was do materiału, który był stricte poświęcony tej zbroi, temu pakietowi. No a ja dalej szukam tego miecza Raufari, jeżeli dobrze pamiętam. No i coś go zlokalizować nie umiem po tych pakietach. Chociaż może tutaj... No nie, nie, to są całkowicie inne rzeczy. Jeżeli wiecie, z jakiego pakietu pochodzi ten Raufari, ten miecz właśnie, który mi dropnął, dajcie znać oczywiście w komentarzu. Jeszcze sobie go przejrzymy w ekwipunku. Proszę bardzo. W ten sposób on wygląda. Nie no, naprawdę kozacko. I jakie ma jeszcze atuty. Obrażenia ulegają zwiększeniu o 5% za każdym razem, kiedy użyjesz zdolności. Maksymalnie zwiększa 25%. No muszę przyznać, że to całkiem sporo jak na ten perk, bo 25%, czyli razy tak jakby 1/4 więcej obrażeń, nie? To sporo, to sporo i bardzo ciekawie. Zobaczmy jeszcze sobie w samej grze, jak on się tu prezentuje. Ten niebieski na rękojeści, muszę przyznać, że kozacko, kozacko. No i dobrze, moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Odebraliśmy losowy dropik ze sklepu, zobaczyliśmy, co u Redy, no i również zobaczyliśmy, że w sklepie pojawił się nowy pakiet zaawansowanej mechaniki. No a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że wraz z początkiem lutego będę już regularnie leciał z nowymi materiałami. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, miłego weekendu, czy Boże, miłego tygodnia, siemano.